Słuchajcie, to jest Tomas, który zrobi nam szybki tour po tym magicznym miejscu, które widzicie za jego plecami.
Yeah, my English is not the best, but we from here, just for information, we have 740 cars, something like that, in our collection, and on different plans.
740 samochodów jest w tej kolekcji.
This one is the biggest one, and here we have round about 300 cars. And in our collection we have different types of cars we collect: serial cars, engineering cars, studies, and something like that. And I can show you, make a little tour, then I can show you a few cars.
Sure. The best ones.
The best ones, yeah.
Top ones, because we have just half an hour. 30 Minuten. Perfect.
Yeah, we start in front and then you see a little bit of...
Yeah, sure.
Well, this is the best one for me, so.
But there's many of them. It's not so special.
Every day there is another best one. <laughs> That's the problem, yeah. This storage here, all the cars go out to all events on the world. They start here and come here back.
To właśnie z tego miejsca samochody, które tutaj przebywają, wyjeżdżają na cały świat, na konkursy elegancji i różne imprezy motoryzacyjne. Idziemy za Tomasem.
So we have a lot of RSR. The dirty ones are Le Mans winners.
Aha. Samochody, które są brudne, to są samochody, które przyjechały w takim stanie po Le Mans. Nikt ich nie czyści. Mają zostać brudne. Taki ma pozostać wyścigowy klimat. Zobaczcie. Is it Moby Dick?
No?
No?
No.
935.
935, yeah. Moby Dick is in the museum.
935. Aha, 935 w barwach Martini to nie jest Moby Dick.
We have the modern Moby Dick here.
A, okej.
Yeah.
Let's have a look.
Here RSR of two.
Zobaczcie, bolid Formuły 1 z 62 roku. Tak jest, Porsche i Formuła 1. No, idziemy dalej. O, ja już byłem dzisiaj w tej strefie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Looks like we have GT1 cars here and some Group C cars, I guess.
Yeah, a few, yeah. Yeah, also here.
Mobil 1, GT1. <laughs> Ale sztos, zobaczcie. Zobaczcie, to jest nagi karbon. O, podnosimy sukieneczki. O, wspaniale. Spider RS. Is it Le Mans winner or not? The Spider?
And it was a team which won Le Mans, yeah.
Aha. O, 956, 962.
First Bad Herbstein and then Hesse.
To był team, który wygrywał Le Mans.
These cars drove in the US.
American Le Mans Series.
Aha, wygrywało amerykańskie Le Mans. Te same barwy, DHL był sponsorem. Jak ja lubię, jak my podnosimy te wszystkie sukienki. Jezu. 962? How to tell the difference between 956 and 962 if you look at the car?
Oh,
It's impossible, isn't it?
it's not so easy, yeah, because you also have a, yes, it depends on the track you drive.
Aha.
You have a longer tail, shorter tail, things about downforce, the front, yeah, the front is sometimes different.
Ah, okay. So the setup may be different. Okej, także słuchajcie, no tak jak mówiłem, tylko Piotrek Sielicki rozróżnia 956 od 962. O, kolejna. O, FAT. Proszę bardzo, pozdrowienia dla młodego Ferego Porsche, który przejął Fata. Zobaczcie, jak to wygląda. Głowa na wierzchu, no nie? A to były prędkości rzędu 360. What was the top speed more or less?
Oh,
360, 370 maybe.
yes, I'm not sure. I have to tell you something.
Ah, whatever.
It's whatever, yeah.
Don't worry. That was pretty fast.
Sometimes when you walk here and when you sit here and look at the car and you see something like that and you say, fuck, what a part of Porsche racing history is here sitting.
<laughs> The headlights.
See that?
<laughs>
That's so crazy. These are the nice moments in this.
Okay, let's go. Yeah. So you can discover small details every day.
Yeah, and every day different details.
Yeah. No.
Yeah.
A tak się opiekują samochodami, żebyśmy my odbierali je w jak najlepszym stanie. Zobaczcie na tą salę. Zobaczcie tylko na to. Tu normalnie piętra są potrzebne, żeby te samochody przechowywać.
We have a small 918 collection. <laughs>
There's more of them.
Yeah.
Do you have different colors? Can I choose the color?
<laughs> Here we can choose the color, yeah.
Can you show us a bit more? A, to jest kolekcja 918.
Also, yeah.
GT Silver. Zobaczcie. To jest tak zwany efekt GTA. GT Silver, GT Silver. O, Weissach Package, Martini. Ach, I love it. A to jest prototyp. Is it prototype?
Yeah. This is the prototype to test all the components.
Wonderful. Yeah, I got it. How many of them do you have? 10? Maybe more?
Oh, no, 8.
Eight.
1, 1, 2, yeah.
A, zobaczcie.
Yeah, 6.
Zobaczcie. Zapytam go, czy mogę jedną spódniczkę podnieść do góry. Can I just have a look at this one? Can I?
This is also a test car.
O, pozwolili mi. Testowy samochód. O, widzicie? Yeah, the rear lights are a bit different.
Yeah, it's also, you see some,
No co za spacer. No dobra.
a lot of things are different, yeah.
Nie, idziemy dalej.
We also looked at, when we have a new model, we also try to get early test cars, prototypes, and then to show how it started, and then we try to get serial cars.
Aha. Okay. What a magical place.
Yeah.
One question. Do we have the 959 here in the possession?
A few of them.
But Group B, do you have this prototype?
<laughs> Yeah. 959. The group, no, this one not. This is not here.
Ah, okay. Okay.
Just normal. Sorry. Just the normal 959.
No, don't worry, don't worry.
<laughs>
I'll come next time. <laughs>
What's the story of this Mercedes?
A właśnie, Mercedes, o którego wszyscy pytaliście.
When they started to develop the first Cayenne, at the time Mercedes or something like that.
O co tu chodzi? A, słuchajcie. Wzięli Mercedesa, żeby zbudować Cayenne'a.
And this is in the early days, it's an acoustic test car.
Dlatego on tutaj stoi. Wszyscy pytaliście.
You see the muffler is inside, and the air filter also.
Akustykę testowali na tym Mercedesie, co widać po wydechach poprowadzonych z tyłu. A tutaj zobaczcie na te bioderka, to chyba RSR jest.
This is also a very nice story here, this car.
Ok, idziemy. Tu macie świnkę, ale coś o tym usłyszymy.
This is, they wanted to show the reliability from the GT3 RS. They started here, drove to the Nürburgring 24 hours, did the race and drove back.
Aha.
They only, yes, and they only changed the tires.
Just on the road. It's registered.
Yeah.
Aha, słuchajcie, to jest samochód, który pojechał na kołach normalnie na Nürburgring, żeby tam się ścigać i wrócił na kołach. Można? Można. No i nic się nie popsuło. Nothing. Is it Chris Harris in there?
Yeah.
A, Chris Harris, no zobaczcie, jaka bestia. Wszędzie się wepcha ten Chris Harris, no. Dobra, idziemy dalej. No jest 959 na białej feldze. O, it's wonderful, isn't it? Is it a Panamera test mule prototype?
Taycan.
A Taycan under Panamera skin, I guess.
Yes, it's for the battery. This is test car for the battery and the charging system.
Ah, okej. Okej. Jezu, zobaczcie, tutaj można by tu spędzić tygodnie, nawet nie cały dzień. Dobra, idziemy dalej. Okej, what do we have?
Also nice sporty corner.
<laughs> 959? Is it S version? Sport?
This one, yes.
O, okej.
We test. Yeah, the S version has only one mirror.
A, jedno lusterko ma. Just one mirror. I dokładnie tak jest. Z prawej strony nie ma lusterka. SK. Idziemy dalej. Drodzy Państwo. Co tu mamy?
Here a few 919 bodies,
Aha.
IndyCar, and then you see how small the engine is.
919, zobaczcie. Zobaczcie, jaki silnik jest malutki. Tak, widać to. No, I see it. And IndyCars here, yeah?
Yeah.
A tu mamy samochody formułki
Not that famous, but also, yeah, part of the Porsche history.
IndyCarowe. Dobra. Tu widać karbonowe monokoki. Zobaczcie, jakie porno dla inżynierów i mechaników. Okej.
Then we can In our GT corner if you want.
Dobra. O, a tu 918 w tak zwanej Gencjanie. Kolejne 959, ale idziemy do tak zwanego narożnika aut klasy GT. No widzicie, taki szybki turbo, mamy samolot zaraz, ale liźniecie chociaż, jak to wszystko tutaj wygląda, to jest po prostu bosko. So what do we have here? <laughs> Top G's, Big Daddies, zobaczcie.
Two Carrera GT, GT1, yeah. Yeah.
GT1, Straßenversion, yeah?
Straßenversion, yeah.
How many of them? 27, 25, something like this?
21?
21?
Something about 20, yeah.
No, 21. I dwie Carrery GT, GT Silver, I guess.
Yeah.
No, zobaczcie. Moje ukochane auto, którym jeszcze nigdy nie jeździłem.
Yeah. We have also, yeah.
I've never driven one. My dream is to drive one, yeah.
And you see here the lineup, not so bad.
Tak, zobaczcie. Line up. It's very colorful.
Yeah.
Yeah. So we have GT3 RSs. Just RSs or normal GT3s as well?
Also, yeah.
Okay. No dobra, zobaczmy, jak to wszystko tutaj wygląda. Jest mega. Do you have 4.0 997 GT3 RS manual? I think you have it. The limited one. It's over there.
Here's the manual one, GT3. Then this one is RS 4.
Ah, RS 4.0.
Yeah.
Mezger engine, isn't it? Zobaczcie, to jest podobno najlepszy driver's car na świecie. Many people say it's the best car for the driver in the world. Still, it's manual, it's 500 horsepower, it's limited edition.
Yeah. At Porsche we have also engineers, they say this is the best GT drivable car.
No właśnie.
Yeah.
Zobaczcie, jak to wygląda jeszcze w manualu. Czy coś widać tam? Widać tu manualną skrzynię, czy nie? No dobra, jest. Widać, widać pogrzebacz. Jedziemy dalej. Ok. 996 GT3, tutaj jest 996 GT3 i te wszystkie Skittlesy. To jest 993 chyba. Is it GT2?
Yeah.
O, GT2. Racing version. Racing. No. Ok, wyścigowa wersja GT2. Zobaczcie. No i kto się teraz śmieje z Nakaisana, z tych poszerzonych błotniczków? Zobaczcie. No po prostu bajka. Bardzo lubię ten samochód 996 GT3 RS. Bardzo rzadkie auto. Czy mamy jakieś w Polsce? Dajcie znać. Nawet dwa egzemplarze są. Jeden wykończony na niebiesko, drugi na czerwono. Ok. Jest nasz przewodnik. GT2 RS zielony. Klasyka. Pięknie. It looks wonderful in green color.
Yeah.
Okay, so this is the GT corner, tak? Yes.
997, zobaczcie. No, bajka.
I have a question.
Bajka.
Do you have also in this magazine here the 928 test mule, which was based on our, I mean with the
Prototyp Panamery, ale ładny, jak mi się podoba. Sport Turismo. Dobra, wracamy tutaj. No, mijam 959, więc nie mogę tego olać. Tu już byliśmy przy tej Gencjanie. Wiem, gdzie pójdziemy, zaraz go poproszę. To jest cała hala tutaj poświęcona kolekcji doktora Ferdynanda Porsche. Tam nas chyba nie zabierze, ale poczekajcie, jeszcze coś wam pokażę.
Yeah, but I made a study because
Zobaczcie, to jest ta kolekcja doktora Ferdynanda. Wszystko jest zasłonięte. No tutaj chyba mnie nie wpuszczą. Trochę się zgubiłem, ale tej GT1 nie mogę wam darować. Zobaczcie, jak to wygląda. Totalny naleśnik. Dakarówki. A? Blaupunkta widziałem teraz na imprezie Luftgekult. Kolejna Dakarówka. Tu jakieś GT3, kapówka chyba na bazie 996. Kolejna Dakarówka. GT2, chyba Clubsport. <laughs> No po prostu raj. Te barwy Martini. Tutaj co to jest w ogóle? Nie mam zielonego pojęcia. Ale jest Dakar. Ten ostatni Dakar, no, którego mogliście u mnie oglądać, ale bez tego napisu Rough Roads. No i fajnie to wygląda. Idziemy jeszcze dalej do tego zakątka tutaj, gdzie stoją traktory. Gdzie stoi GT3 w kolorze Ruby. Mam 4% baterii, więc mam nadzieję, że cokolwiek wam jeszcze zdążę pokazać. 3%. O tym nie słyszałem nic, ale zabawne autko. Taka żaba, nie wiem, co to jest. Może ktoś z was mi powie. Tu jest kilka zdecydowanie prototypów. 993 w ultrafiolecie. No to wygląda. Dobra, pędzę do nich, może jeszcze coś usłyszę ciekawego. Widać tylko noski niektórych samochodów i mojego ukochanego suwa K1 Turbo GT. O, dobra. Dorwałem ich. Idę słuchać dalej.
Prototypes.
Carrera GT prototype?
Yeah.
Och, zdążyłem jeszcze nagrać. 2% baterii, zobaczcie. No i cała się tutaj zmieściła. I 959. Is it any special version of 959? This one?
No.
For so why those lights in front?
But it's nothing special. It's yeah.
A, nothing special.
Maybe it's, yeah, it's special because this is in the department where you make your apprenticeship.
Życie. Nic specjalnego. Aha, okej.
It was from the Ausbildungszentrum here.
But it was an option when you buy 959, could you also buy those extra lights? No.
I don't think so, yeah.
No.
But this is also an old test car from Weissach.
Aha, test car z Weissach.
Maybe they had it to get a better light.
Okej.
But it has the fancy interior with these special colors.
Okej. A, okej, słuchajcie, wnętrze jest wyjątkowe, ale ja mam ostatni procent baterii, więc żegnam się z wami. Pędzimy na samolot. Mam nadzieję, że zobaczyliście cokolwiek w tym magicznym, pięknym miejscu. Buźka, hej.